Witam w nowym vlogu. Dzisiaj jest dzień, w którym wyjeżdżamy z hotelu Itaka. O, tu jest hotel Itaka. Jedziemy w stronę Sarandy, mamy jakieś trzydzieści kilometrów niecałe. No i tam będziemy szukać jakiegoś noclegu, bo nie mamy już nic. Do tej pory mieliśmy coś zarezerwowane, zabukowane wcześniej na bookingu. Teraz nie mamy, więc udajemy się w stronę Sarandy i będziemy coś do Partyzanta szukać. Yy, tak jak mówiłem, hotel polecamy. Bardzo czysty, zadbany. Śniadania są takie, wiecie, no spoko. Jajeczko, jakaś tam kiełbaska, chlebek, czasem tost, yy, miód, dżemik, kawka, soczek i tak dalej. To, to wszystko jest serwowane, czyli yy, to nie jest szwedzki stół, jak to bywa bardzo często w hotelach, zwłaszcza w Polsce i za granicą, w innych krajach. Yy, także polecamy, no tak jak mówiłem wcześniej, pan trochę taki bardzo stanowczy yy, i no, dba o dyscyplinę, żeby ludzie mu tutaj nie niszczyli, bo z tego co mówił nam, to bardzo e, turyści mu niszczyli tutaj ten hotel i te całe otoczenie, więc tak, tak to wygląda. Auto pakujemy i jedziemy i widzimy, słyszymy się później.
No i słuchajcie, po raz kolejny jesteśmy na albańskiej autostradzie, czyli czerwonej drodze, która biegnie z Wlory do Sarandy. Jedziemy główną drogą dzisiaj do Sarandy. Tak jak wspomniałam wcześniej, nie mamy zarezerwowanych noclegów, coś sobie spojrzeliśmy na bookingu, ale jedziemy na miejsce zobaczyć, co, czy, co tam jest. No i przede wszystkim, czy te sto metrów z bookingu do plaży to nie jest w pionie. Dlatego, że widoki i krajobrazy mamy tutaj właśnie takie, co jest przepiękne dla, dla zmysłów. Dlatego, że naprawdę mamy takie wrażenia, że, że zjechaliśmy całą tą Albanię wzdłuż i wszerz i, i rzeczywiście jest super. No ale niestety dla nóżek już jest mniej przyjemnie. Minusik jest też taki, że nasz Mateuszek się rozchorował, ma gorączkę, zapalenie gardła, kaszelek, katarek. Zresztą ja też jestem przeziębiona najprawdopodobniej od klimatyzacji. No i staramy się leczyć. Przede wszystkim, żeby się leczyć, to musimy znaleźć sobie jakiś nocleg, więc no ha, witaj przygodo.
Zaraz jedziemy właśnie do Sarandy. Znaleźliśmy pokój z jakimiś dwoma piętrami. No i jedziemy. I zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje.
Tak, Mateuszek prosi o łapki w górę i subskrypcję, żebyśmy mogli Wam częściej nagrywać takie filmiki, prawda? Z dzielnymi dzieciakami w tle.
<laughs> Dokładnie.
Pozdrawiamy! Jak mi się uda to nagrać, pokażę Wam, że no obok piękna natury mamy też slumsy i tutaj na górze jest jakaś wioska bezdomnych, no nie wiem, to są jakieś domy zbudowane z kawałka blachy albo z czegokolwiek tutaj.
Wioska.
Tutaj mamy stoisko z miodem. Wszędzie jest sprzedawana jakaś gorąca kukurydza, jakieś arbuzy, melony, śliwki, nektarynki, ale owoce mają naprawdę pyszne tutaj, także
Może.
Owoce morza też, tak, tak jak Mati mówi, owoce morza też są pyszne. A to jaka ciekawostka, powiem Wam, że w Albanii kiedyś było wszystko bardzo drogie, nie było żadnych importowanych towarów. Ludzie naprawdę cierpieli głód i, i nie mieli co jeść. I owocami morza, na przykład małżami, karmiono kury. I był bardzo drogi nabiał. Mleko było towarem luksusowym. Zresztą do dzisiaj, słuchajcie, litr mleka kosztuje osiem złotych, więc to coś z tego zostało. Wjeżdżamy do miasta, witamy w Sarandzie. Saranda zrobiła się dużym kurortem, to taka nasza Gdynia, trochę, to może Gdańsk. Jest to miasto portowe, stąd dużo promów też wypływa. No niemniej jednak Saranda była spokojniejszym miejscem tak dziesięć lat temu. Teraz nawet właściciel hotelu, w którym spaliśmy, mówił: nie, Sarandę trzeba omijać szerokim łukiem, tam jest głowa przy głowie, człowiek przy człowieku i ogólnie nie, nie, nie jedźcie tam. Ale pojedziemy, <laughs> sprawdzimy. Nie jest powiedziane, że my tu zostaniemy. Może się okazać, że tu jest rzeczywiście tak tłoczno i niefajnie, że po prostu będziemy stąd uciekać. Ale spróbujemy Wam przynajmniej nagrać tą Sarandę, jak ona wygląda, pokazać, z czym tu się można spotkać. No i tyle. I, i zobaczymy. Tutaj już jakiś hotel jest. No rzeczywiście duże miasto. Duże miasto ciągle w budowie, pełne hoteli, apartamentów. Zobaczcie, tutaj takie podjazdy i tak zjazdy, podjazdy. No właśnie o tym Wam mówiłam, że sto metrów do plaży e, tutaj robi kolosalną różnicę. Czy to jest po płaskim, <laughs> czy to jest sto metrów w pionie. E, także są takie plusy i minusy. Ogólnie czy Saranda jest ładna? Ocencie sami.
My już dojechaliśmy do Sarandy. Było ciężko, powiem wam. Mieliśmy tylko trzydzieści kilometrów, ale żeby się przedrzeć przez Sarandę, to jest jakaś masakra. No dobra, jesteśmy. Jesteśmy w nowym apartamencie. E, to jest sunrose, tak się nazywa apartament. On jest czterogwiazdkowy. E, wzięliśmy takie dwa i za dwa takie apartamenty zapłaciliśmy trzysta osiemdziesiąt euro za dwie noce, czyli dzisiaj jest niedziela, my jesteśmy do wtorku. I zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj są drzwi, tak? Tu jest łazienka. Taka jest łazieneczka. Spora. Charakterystyczne dla Albanii jest to, że jak jest prysznic, to nie ma um, szyb żadnych, także są tak e, po prostu zrobione. I tutaj mamy aneks kuchenny otwarty na y, salon. Tutaj Justynka odpoczywa i chłopaki też. Mamy telewizor, y, Smart T V, także mamy tam YouTube i tak dalej, Netflixy. Słucham, Michałku. Zaraz ci dam, tak. No tutaj mamy właśnie aneks. No i tu jest sypialnia <clears throat> z dużym ło- łożem dwuosobowym. Biurko, tam spokojnie można komputer sobie gdzieś położyć, w razie czego.
Drugi telewizor. No i tutaj mamy też drzwi na taras, znaczy na balkon, ten sam, który się łączy. O, tutaj jest wyjście z kolei z salonu. Tam mają też pokój, apartament, taki sam jak my, ciut większy. No a tu mamy widok na albańską Sarandę. Tutaj jak widać nie wszystkie są jeszcze domy pokończone, ale śmieszne jest to, że na przykład te trzy pierwsze piętra, czyli parter, pierwsze, drugie piętro, tutaj jest to skończone, zamieszkałe, a kolejne trzy piętra jeszcze są w stanie otwartym, deweloperskim. No i tutaj mamy widok na morze. Tam niżej jest plaża, płaci się, bo się już orientowałem, piętnaście euro za parasolkę z dwoma e, leżakami. E, więc nie jest jakaś super mega cena. No a tutaj w ogóle ten, e, ten nasz hotel Sunrose, on ma też, też basen. Trzeba zjechać tutaj na parter, bo my mamy na trzecim piętrze apartament. Zjeżdżamy tutaj, gdzie są te, te, o, te kwiaty, te doniczki. To jest piętro zero i tam idziemy i zaraz w prawo się skręca i mamy basen. Też tam już byliśmy, też go wam później pokażę. No to jest taki jakiś taki parking. No ale zobaczcie, jaka różnica, nie? Nasz apartament, a gdzieś tam dalej, nie? Zobaczcie. Albania, nie? Tutaj mieszkają mieszkańcy Sarandy między innymi. A może troszkę oddalę. Taką panoramę może się uda tutaj włączyć. No i tak to wygląda. Także jeszcze przejdę się z wami na, na poziom zerowy, bo pokażę wam tam restaurację, w sensie basen, no i tam jest właśnie przy tym basenie restauracja. No to do zobaczyska za chwilę. A tu jest garaż na minus jeden pod naszym hotelem e, Sunrose. Autka stoją, dwa dziki i idziemy na spacerek. No i jesteśmy teraz przed naszym hotelem w Sarandzie. Pokażę wam zaraz hotel, jak wygląda z zewnątrz, z drugiej ulicy, z drugiej strony ulicy. To jest nasz hotel. To jest nasz hotel Sunrise. Tak teraz szukam, żeby był jakiś napis tego hotelu, ale no nie widzę czegoś takiego. Generalnie to jest nie tyle hotel, co bardziej tu są wszystkie apartamenty, które są pod wynajem. E, taki system jak nad Polskim Morzem, także czy w górach, także spoko. No a tutaj mamy plażę, jutro pójdziemy tutaj sobie na plażę. Mam jakieś sto metrów, także tam pójdziemy. Eee, no dobra. No a tutaj mamy jakieś bary pod naszymi apartamentami.
No a tutaj przechodzimy przez komisariat koło, obok komisariatu policyjnego w Sarandzie. Zobaczcie logo. Także spoko. Fajnie, nawet zadbany budynek. Jak na standardy tutaj e, albańskie. A tutaj mam jakąś przystań w Sarandzie. No i tu chyba się gdzieś będzie zaczynał zaraz deptak. Tutaj, o, tutaj deptak będzie szedł aż tam. Mati mówi, że jest zmęczony. Ale to jeszcze nie koniec naszego spaceru. Idziemy na promenadę w Sarandzie. Prawda, Mati? Tak jest. No i teraz zeszliśmy w prawo na promenadę. Tu jakiś diabelski młyn. A tu, pla- a tu jest plaża, jakaś palma, nie, jakieś drzewo, jakieś oliwne, czy coś, nie wiem. Nie znam się, ale zobaczcie, piesek sobie leży, a tu jest plaża. Już jest grubo po dziewiętnastej, a ludzie dalej są w wodzie. No bo jest grubo trzydzieści trzy stopnie. Zobaczcie, tu jesteśmy. Tutaj jest woda sło- słodka, można się przepłukać, jak ktoś wyjdzie z morza, z tej zatoki. No i tu mamy promenadę, idziemy. Mają nawet bar Elvisa Presleya. Zobaczcie, nawet lecą, nie wiem czy słychać to tutaj, ale lecą kawałki króla rock'n'rolla. Też zobaczcie sobie, jaka jest czysta woda tutaj. Ona jest znacznie czystsza niż na przykład jak byliśmy parę kilometrów wcześniej w Lukowej, tam na plaży na dole, to tam nie była tak czysta jak, jak tutaj. Tu jest naprawdę przezroczysta. No i dotarliśmy do punktu, gdzie są wszystkie te różne stragany, tego jest mnóstwo, ale też wspaniała zieleń, palmy, jakieś inne takie sosnowe czy, czy, czy no iglakowe rośliny. Super to wygląda. Co tutaj jest? E... Bilal Ksaferi trzydzieści pięć osiemdziesiąt sześć. Ciekawe, nie znam, musimy zobaczyć w internecie. A tutaj Hasan Taksini. Oj, to jeszcze starszy człowiek. Sprawdzimy w internecie, jak, kto to był i może coś tutaj wstawimy. No i idziemy dalej. Prawda, Mati?
Tak.
Tak, tak, tak. Mati już zmęczony, bo jest godzina no, za dwadzieścia ósma. A cały dzień też ogarnialiśmy tutaj, żeby coś znaleźć sobie do spania, bo jak wiecie, ten hotel, który mamy, te apartamenty dwa, które mamy, to sobie znaleźliśmy spontanicznie dzisiaj. No trochę się opieraliśmy na bookingu, ale generalnie to było wszystko załatwione z partyzanta. No a tutaj są właśnie inne hotele. Uwaga na psa. Duży pies, a ładny pies.
Tak.
A hotel przy hotelu, no i idziemy dalej. Wzdłuż promenady.
Ale jeszcze wam powiem, że co jak co, ale palmy tutaj mają niesamowite. W życiu nie widziałem, tak mi się wydaje, że w życiu nie widziałem takich palm. To są niesamowite. Zobaczcie. Super. Widać, że już się robi zmierzch pomału, robi się noc, bo wzdłuż tych straganów zostało włączone oświetlenie. Tutaj o, już w ogóle też lampy się świecą. Także pomału robi się ciemno. Tak swoją drogą jest godzina za dziesięć dwudziesta, ale za pół godziny zobaczycie, tu już będzie ciemno. Tutaj o tej porze roku, czyli w lipcu, pod, pod koniec lipca, jest dużo szybciej robi się ciemniej niż w Polsce. Też się zdziwiłem. A gdzie poszedł Mateusz? Tu jesteś, szukałem cię. Hej, szukałem cię. Tutaj mam jakąś jednostkę pływającą. Bandera na banderze albańskiej. Zobaczcie, jak to wygląda. Super, nie? Przytrzymał sobie. Taki dwu, to jest dwumasztowiec, tak? Widać? Tak, dwumasztowiec. Zobaczcie. Przycumował sobie elegancko. No taką jeszcze nie pływaliśmy. Yy, kończyło się zawsze i zaczynało na jednomasztowcu, ale elegancko. Zobaczcie. Super. I wracamy. Na, zobacz, a stąd w ogóle też nagram wam, jak wygląda ta promenada yy, z plaży. No i słuchajcie, będę się już z wami żegnał. Przełączę się. Będziemy się już żegnać z Mateuszem, bo kończy nam się bateria w telefonie, bo jak wiecie, wszystko nagrywamy z telefonu. Jeszcze się porządnego GoPro nie dorobiliśmy. Także kończymy to i do zobaczenia jutro w kolejnym vlogu.